Równanie kwadratowe bardzo często pojawia się na maturze z matematyki. Mamy sobie równanie do rozwiązania i pytanie, ile ma rozwiązań. Pamiętajcie o tym, że tutaj musimy wrzucić założenie, że x minus cztery do kwadratu nie może być zerem, bo wtedy mianownik się wyzeruje, a kreska ułamkowa to jest dzielenie, a przed zero się nie dzieli. To sobie ładnie, pięknie spierwiastkujemy, wychodzi x minus cztery to jest zero, a jak przeniesiemy czwórkę, to x teoretycznie jest równy cztery, tylko że to było oczywiście różne i różne. X nie może być czwórką, czyli odpowiedź D z automatu odpada. Jak sobie rozwiązujemy to równanie? Po prostu mnożymy to wszystko przez x minus cztery do kwadratu, czyli tak facto ten mianownik znika i otrzymujemy x minus dwa w jednym nawiasie i w drugim nawiasie x plus cztery, że to ma być zerem. I albo ten drugi nawias musi być zerem, czyli x plus cztery równa się zero, a jest to wtedy, kiedy x równa się minus cztery, ewentualnie ten pierwszy nawias musi być równy zerem, czyli x minus dwa równa się zero, czyli x równa się dwa i to faktycznie są nasze dwie odpowiedzi, dwójka i minus czwórka. C jest poprawną odpowiedzią.